Nareszcie jest, widzowie, nareszcie! Ile można czekać? Tak dawno nie było żadnej piosenki youtubera. W sensie Genzie żadnych piosenek nie wypuszcza, Team X żadnych piosenek nie wypuszcza, nikt żadnych piosenek nie wypuszcza i nagle Genzie wychodzi z Genzie nowy rozdział. Ta, taki jest tytuł tej nowej piosenki, którą właśnie wypuścili i właśnie będziemy słuchać. Zgaduję, że nowy rozdział to coś nawiązanie będzie do twoje pięć minut dwa, e, tym bardziej, że ta typiara z tym typem, co doszli do Genzie, e, ma mają piosenkę tworzyć, więc z nimi, więc prawdopodobnie o to chodzi. No zobaczymy. Ja się nastawiam bardzo pozytywnie, ale to może dlatego, że po prostu dawno youtuberskiej piosenki nie słuchałem i po prostu za tym e, się, zdążyłem się stęsknić. O, o, tak to powiem. E, tutaj macie ostatnich dziesięciu subskrybentów, jeżeli tu chcecie być, zostawcie suba, e, jak nie, to nie zostawiajcie. A, no i jeszcze jedna rzecz. Co to ludzie w tych czasach nie wymyślą? Kulka, którą wrzucasz do wrzątku i ci kwiatek w dzbanku rozkwita, który jest herbatą. Ale to właśnie G B S, czyli marka, która zaskakuje mnie co miesiąc. I tak jest też tym razem. Nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Nazywa się to herbata kwitnąca i dość, że fajnie wygląda, jak na przykład zapraszasz gości i w dzbanku leży ci dosłownie kwiatek, zaskoczysz ich na pewno, wiem jak to dobrze smakuje, a to ostatnia okazja, żeby tak tanio to spróbować, bo jak wiecie, wybłagałem G B S o trzydzieści procent zniżki dla was, ale niestety tylko do końca tego miesiąca, więc przy zamówieniu wpiszcie kod zebo trzydzieści i otrzymacie trzydzieści procent zniżki. Kawa z pięć razy więcej ilością kofeiny niż normalne kawy. Skądś tą energię, żeby oglądać często żenujące filmy codziennie trzeba mieć, to już znacie mój sekret. Linki w opisie, kod zebo trzydzieści daje wam trzydzieści procent zniżki, tylko do końca tego miesiąca. No i dobra, możemy oglądać, w sumie to słuchać, ale bardziej będę oglądać, bo w sumie to słuchać to nie ma co, bo i tak zazwyczaj piosenki Genzie są po prostu dobre, bo mają pieniądze, mają dobrych ludzi, którzy im to wszystko robią, no i ogólnie no zazwyczaj dobrze to wychodzi, nie? Ale zawsze są wyjątki. Dobra, pierwsze pięć sekund już mi się podobało. Tu jest nawiązanie, że wiecie, oni przyjeżdżają na rowerach i prawdopodobnie, wiecie, dochodzą do szkoły, czy tam, nie wiem, do grupki, grupki znajomych, czy coś, że, że do Genzie dochodzą, bo to są te dwie osoby, co wygrały. A tam w tle, co idą tak powolutku do tej szkoły, to są wszyscy ci, co nie wygrali, ale dalej przeszli i tak te twoje pięć minut dwa, czyli tacy, tacy półwygrani, czyli Pola i nie tylko, więc mi się już podoba. Bo nareszcie mamy jakiś film, gdzie jest Pola i nie musi być na pierwszym kadrze i w sumie to nawet nie będzie, będzie na, na, na tym drugim planie, nie? Więc to będzie super. Nawet widać po tym wzroku, że ona jakby tak, tak zazdrości, bo to ona by chciała być na tym rowerze, nie? Chyba że to nie jest Pola i jestem totalnym debilem. Aha, dobra, wiecie, bo tam Genzie jest, tam całe Genzie jest po lewej i oni tylko przechodzą i tak patrzą na nich, że wow, ale fajna grupka znajomych, idziemy dalej do szkoły. I, i pewnie pod koniec, nie wiem, będą razem, będą, nie wiem, się cieszyć i tak dalej. Ja, ja mógł im pisać te scenariusze, mówię wam.
Uciekam już
Kartoni dać na otwarcie piosenki? Odważnie, odważnie. <laughs> Nie no, ona mnie zatłucze.
od natłoku i myśli. Dobrze, że wokół bliscy. Wiesz, możesz mieć
Ale w sumie pomimo tego, że mi stęka do ucha, ja nie lubię zbytnio tego stylu, to nawet jej to pasuje. W sensie, no, no póki co to chyba najlepsza jej piosenka, lub po prostu dawno nie słuchałem i nie pamiętam, jaka była gorsza lub lepsza, więc po prostu najlepsza, bo tylko tyle pamiętam.
przyszłość taką, jak wyśnisz. Wszystko kwestią ambicji.
Ja tak serio, to, to, to serio akurat spoko jej wyszło i, i serio jest to najlepsze póki co, co od niej wyszło, jeżeli chodzi o wokalne jakieś tam e, talenty, bo jeżeli porównać to do tego, co ona kiedyś z Mortalciem robiła, jak jeszcze przed Genzie tym wszystkim, to jest niebo a ziemia, serio.
Unosi mnie, nie chcę schodzić na ziemię, trzymam w środku nadzieję,
W ogóle nie wiem, czy kojarzycie, ale to jest właśnie to nagranie, o którym mówiliśmy i my wiedzieliśmy, że będzie teledysk jakiś nagrywany przed tym wszystkim, co się w ogóle zdarzyło, bo pierwsze plotki tego, kto wygrał, to już były właśnie podczas tego nagrywania teledysku, gdy... Nie wiem, dlaczego oni to w ogóle nagrywali podczas gdy dzieci były w szkole, nie? To, to dla mnie jest abstrakcja w ogóle, jak to się zdarzyło, ale wtedy był pierwszy leak tego, kto wygrał i kto tam bierze udział w tym całym teledysku. No i teledysk cały, sam w sobie bardzo mi się strasznie podoba i ktokolwiek wpadł na pomysł tego, żeby takie coś zrobić, to to jest, to jest mądrą osobą, o.
że dobry mam cel i choć czasem wiatr wieje,
Tylko jeden minus jest taki, że na przykład Bartek Kubicki, tutaj ja mam wrażenie, że jakby beat jest lekko za głośno, albo on jest lekko za cicho, przez co y, prawie go nie słychać. Ja wiem, że zamysł był, ta, był taki, ale tu serio, no, no bardzo ciężko jest go słyszeć. Chyba że przez to właśnie ja myślę, że ta piosenka jest dobra, przez to, że tylko beat słychać, a ich wokalów nie słychać.
twardo stoję za sterem.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód, swoją drogą pójdę znów.
Aż wyschnie tusz.
No tekst mi się tylko nie podoba, to jest taki, taki fa fałszywie cukierkowy, że muszę patrzeć w przód, piszę swój rozdział i tak dalej. Ja, ja wiem, że w miarę pasuje do tego wszystkiego, co się dzieje, ale, ale jakoś taki, taki jest bardzo basicowy, nie? Mam nadzieję, że Patryk będzie w tej piosence, bo on zazwyczaj pisze swoje teksty i jego teksty jakkolwiek są ciekawsze od tych jakby reszty. No bo co się dziwić, nie? Jest, jest różnica jednak, jak sam sobie piszesz tekst, jakby sam sobie myślisz, co chcesz przekazać w piosence, a jak ktoś ci pisze lub wspólnie z, z tobą tworzy ten tekst, to, to jest jednak mniej taki związany z tobą.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód, swoją drogą pójdę znów.
Ale z drugiej strony może nie wpychajcie na siłę Patryka, jeżeli on ma śpiewać w taki sposób, że jakoś on mi, on mi będzie tu nie pasował.
Oho, oho, mamy loading, widzowie, widzieliście? Teraz już się witają, tak wiecie, a ręka do góry, siema. Wtedy przechodzili obojętnie, tylko na nich patrzyli, a teraz już się witają z nimi, czyli co, są coraz bliżej.
Przyszedł już czas domknąć stare rozdziały. Patrzę wstecz i mam ciary.
O fuj! W sensie słychać, że ona bardzo ładnie zaśpiewała, ale przez to, że jest taki bardzo mocny reverb na tym, to powoduje, że jakoś tak mi, mi piszcze do ucha trochę. No i też monotonna ta piosenka pomału się robi, bo co chwilę jest tylko tak. Fajnie, że teledysk przynajmniej ma taki jakiś taki fajny vibe.
Dziś nowy vibe, uśmiech gości na twarzy. Czekam, co się wydarzy.
Czemu oni w teledyskach przestali dawać napisy? One są bardzo, bardzo, bardzo przydatne w momencie, gdy beat jest tak głośny i tak niezrozumiałe są słowa, które wychodzą z jej ust.
Czekam, co się wydarzy i co zgotował los. Od roku buduję sukces, już nie sięga wzrok.
A, tak jak myślałem. Znaczy, no w sumie to nie myślałem, myślałem trochę, że go wpierniczą na ten beat, ale, ale no źle by to brzmiało po prostu, ale dla, dla niego specjalnie jakoś podmienili to wszystko i taki inny troszeczkę styl jest i jak już mi się nudziła ta piosenka, to przestała mi się nudzić. Gratuluję.
Wokół pełno nowych ludzi, no i nowy ląd. Dzisiaj wreszcie płynę z prądem, nie jak wcześniej pod. To wszystko dla mnie jak sen, sen. Spełniamy kolejny cel, cel. Spełniamy kolejny. Spełniamy kolejny.
Ej, ta, ta część była mega przyjemna, nie? Chyba, chyba też życiówka, jeżeli chodzi o piosenki Genzie z udziałem Patryka, to życiówka Patryka na piosenkach Genzie. Ale też może jest ten case, że już zapomniałem, jakie inne <laughs> były. No bo niestety, widzowie, muszę wam zdradzić tajemnicę, nawet jak ta piosenka nawet mi się jakoś tam podoba czy coś, to zazwyczaj, bardzo zazwyczaj, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, gdy oglądam jakąś piosenkę youtuberów, to jej nie słucham już drugi raz. <laughs>
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
A tu jedna rzecz, do której mogę się przyczepić, ona śpiewa, że pójdzie swoją drogą. No nie do końca jest to swoja droga. Swoja droga to była jakbyś, nie wiem, założyła swój własny kanał i się sama wybiła i tak dalej. To, to jest twoja własna droga, idziesz tam jakąś swoją ścieżką. Ale ty idziesz wyklepaną ścieżką przez y, Logana Paula, potem przez mister Beasta, potem przez Friza, potem przez ekipę, a te, teraz wy, jeszcze Genzie, a potem jeszcze za nimi jesteście wy. To, to ty idziesz drogą taką bardzo wyklepaną, nie, tam już trawnika nie ma.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
Swoją drogą pójdę znów. No czekamy, czekamy na mister Will, decyduje, jakie słowo mówimy przez cały dzień i takie tam inne rzeczy. No, no chyba że w końcu mają jakiś ciekawszy pomysł niż bingo na mieście. Aczkolwiek bingo na mieście jeszcze da się oglądać, bo zazwyczaj to bingo jest jakieś inne, jakieś ciekawe i na mieście, a nie, nie w domu, na przykład, nie wiem, wpadnij do basenu, jak źle odpowiesz.
A, dobra, już nie ma machania tylko, tylko już się witają, przytulają, sztama i w ogóle siemano mordy, no coraz bliżej są do ich jakby grupy znajomych. Nadal idą na lekcje sami, we dwojga, ale już są coraz bliżej.
Nie liczyłbym, że coś takiego mnie spotka.
Spoko, my też na ciebie nie liczyliśmy i nie spodziewaliśmy się ciebie w ogóle na początku, ale się okazało, że chłopak Hani akurat jest spoko, więc nawet i spoko, że swojego chłopaka ze sobą wzięła.
Dzisiaj życie to spontan.
No trochę jest spontan, jak w każdym momencie Friz może zadzwonić i no, dobra, Bartek, y, widzimy się na magazynie o trzeciej, tam was zamknę na czterdzieści osiem godzin i zobaczymy, y, kto, kto ostatni wyjdzie, dobra?
Łapię znów dni, mam coraz to większe chęci. Żyję chwilą jak w daily.
Wchodzę na szczyt, a nie mogę wyjść z presji. Czy to cena za prestiż?
W sensie, no, jej, jej, jej śpiewanie, Bartka i w ogóle ogólnie wszystkich w sumie śpiewanie tutaj oprócz takiej Faustyny, to, to wszystko mi tutaj pasowało na tej piosence, ale nie pasuje mi używanie słowa prestiż w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jakoś to mnie zakuło trochę.
Pomimo rys, serio jesteśmy wdzięczni. Teraz wzmacniamy więzi.
A oni są wdzięczni, nie to co ci ekipowicze, co? No, dostali wszystko na tacy i co? I uciekli od Friza, nie chcieli mu oddać procentów. Tylko problem w tym, że oni z nim stworzyli to wszystko. <laughs> Poniekąd, poniekąd oczywiście. Na pewno o wiele bardziej niż Genzie. Genzie po prostu doiło z Friza i tyle. Nie, nic nie dawała raczej z siebie. Ale im teraz umniejszyłem, wybaczcie, nie chodzi mi w tym kontekście, bo ja wiadomo, daliście dużo pracy się, było daily, super fajnie, swój talenty, cierpliwość i w ogóle fajnie, fajnie, siwe włosy, takie sprawy.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
A w sumie gdyby tak nie patrzeć, to słaba jest ta piosenka pod względem takim, że powinien być hype, nie? Że wow, dołączamy do Team, y, Team X, kurde, widzicie? To, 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 to zrobiła spółka z tą całą ekipą, że ja porównu-, mylę ich z, z tym, z Teamem X. No to wow, super, dołączyłam do ekipy, fajnie, teraz będziemy tworzyć content, wow, ale fajnie, to takie, no dołączyłam, muszę pisać swój rozdział już. Tu powinno jakiś Bajla Kapitan wlecieć, że wow, Bajla Kapitan, kurde, dostałam się do, do Genzie, ale jest fajnie, super.
Aż wyschnie tusz. Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
Wow, i teraz wszyscy ze szkoły wychodzą razem, jako wspólna paczka, ale przesłanie tego teledysku moce. Nie, tak serio, to teledysk akurat serio był fajny, no, ale naprawdę mi nie pasuje to jakby do dołączenia, nowy początek, nowy rozdział, to powinny być jakiś hype, nie? Że hype super będzie teraz, a nie taka zamulająca piosenka. Ale ogólnie spoko, na plus jest to, że Kartoni wyszła naprawdę dobrze w tej piosence, nawet powiedział, że jeden stop, co mnie bardzo dziwi, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek to powiem, ale tak serio jest. O, Zebo, on ta, ona taki glow up zaliczyła, to dlatego. Przestańcie. <laughs> Dobra, ja się żegnam, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca i widzimy się jutro, na razie.